Na tym serwerze możesz zagrać w prawdziwe igrzyska śmierci, lutować skrzynki, kraftować legendarne itemy, zabijać innych graczy oraz stworzyć z nimi sojusze. Witam Cię w moich pierwszych igrzyskach śmierci. Dobra. Dobra. Na początku zacząłem lutować skrzynki, a potem zacząłem atakować innych graczy. Dobra. Dobra, z łapki ich biję. Dobra. Dobra, udało mi się i tak wziąć dużo rzeczy, ale dalej nie to, co potrzebuję. Portal. Kurde, tam są gracze już. Nie wiem, czy mi się chce wybijać. No, już nic nie ma. Dobra, uciekam. Szybko. Co to jest? Książka z piórem. Dobra. To jest jakiś opuszczony... Aha, to jest łóżko. W sumie to nie wiem do końca, co to jest. Jak widzieliście, natrafiłem na pierwszą strukturę, w której w sumie nie było jakiegoś dobrego lutu. Idziemy na górę. O kurde, chyba jednak nie na górę. Jezu. Nie, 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 nie. Nie. Kuźwa. Co jest? Oni z łuku strzelają? Brocie, chyba coś boli. Nie chcę marnować na nim wszystkich strzał. No chodź, chodź teraz. <laughs> XD Boże, oni są. Nie trafiłem jeszcze. Nie mogę tutaj spaść. Nie no. Oni aż tacy upierdliwi są.
Tu mam kolejny jakiś portal, oczywiście już do którego ktoś wszedł. Mam żwir. Dobra. I teraz, tak szczerze, to mamy wszystko. To była ta wędka. Ale zaraz, możecie tutaj czegoś nie zrozumieć, bo ponieważ nie wspomniałem wam o jakiejś rzeczy. Ponieważ widzicie, moim zadaniem w tym filmie było zrobienie wszystkich legendarnych itemów, albo jak najwięcej, oraz przeżycie jak najdłużej. No i mamy wędkę specjalną. Szczerze nie wiem, co to zmieniło w moim życiu, ale jest git. Nie. Jakiegoś przedmiotu, ale nie wiem do końca jakiego. Nie będę teraz tego patrzył, bo zaraz tu... Uff, matko, jak ja się go wystraszyłem. Nie wiem dlaczego, ale mam pomysł zrobić mu coś naprawdę niemiłego. A, już sobie poszedł. Chciałem go podkopać. Nie. Dobra, spierdzielam. Idź, idź, śmieciu. Nie. Dobra, oni mnie zabiją. Chociaż... Nie no, podkopuję się stąd, w dupie to mam. O kurde, oni się tam leją. Dobra. Dobra, zabiłem go. Ja pierdzie... O kurde! Nie gadaj. Dobra. A? Dobra. Ja pierdzielę. Tak wyglądał mój ekwipunek po przesortowaniu itemów. Dostałem siekierę z tych typów i jakiś kilo, który w sumie do tej pory nie wiem, jak się nazywa. Wychodzimy stąd. Zostało 16 graczy.
Tu nic nie ma, ale ja mam na szczęście diamentowy kilo. Więc wykopię jeszcze ten jeden obsydian. Tak. To i tak nie zmienia faktu, że nie mam flinta, ale mam jeszcze jedno żelazo. Tu jest... Dobra. Nie wiem. Teraz, kiedy ja kopię miedź, możesz zostawić suba i lajka, ponieważ bardzo mnie to motywuje do tworzenia filmów i brakuje nam już tylko 11 subów do 900 subskrybentów, więc zostaw suba. Dobra, mamy short sworda. Więc mam mamuk. Więc stworzymy sobie teraz ten lepsiejszy i mamy moc 2, dobra. Szczerze, naprawdę mocno teraz. Naprawdę mam mocno teraz. Dobra. Nie. Nie. Dobra, ucieknę mu. Mam nadzieję, że mu ucieknę. Ucieknę chyba. Spierdzielaj stąd. Dobra. Nie, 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 nie. Proszę. Na szczęście udało mi się od niego uciec. Zgubiłem go. Nie mam strzału już za to. Wróciłem do startu. Tutaj, co jest giga głupie, no ale wróciłem niechcący. Idziemy teraz tam. Szkielety. Jeszcze w tamtym momencie ja nie wiedziałem, że ta struktura będzie dla mnie ważna. Nie, tu są zombiaki, ale widzę, że tu ma netherite'owy set.
Na pierwszy rzut oka nie było w niej nic ciekawego. Ale poczekajcie chwilę, to zobaczycie. Tyle patyków. Widać, że to kogoś rozwaliło. Co to jest pszczoła? To jest blaster. O kurde. Co on robi? Aha, on strzela pszczołami. Co jest trochę śmieszne w sumie. Więc wychodzimy stąd sobie. Chcę Cię jeszcze zaprosić na mój serwer Discord, na którym możesz zamówić tanie, jakościowe graficzki oraz nie tylko. No i wbij jeszcze na Instagrama, ponieważ często wrzucam tam coś z mojego życia. Dobra, wchodzimy tutaj. Ten recipe book jeden wyrzucę. Co mogę jeszcze skraftować? Mam 2 złota, mam to, mam żelazne spodnie. Kraftujemy to. Dobra. Jeszcze raz. No spokojnie. I mamy, jak one się nazywają? Bandit Leggings. Nie wiem, wyglądam groźnie. <laughs> Dobra, <laughs> co dalej? Cowboy Boots. No nie skraftuję tego. Kaktus, to już patrzyłem, że też tego nie skraftuję. Axolot Boots, nie mam axolota. Chociaż mógłbym mieć, a nie, bo nie mam diamentowych spodni. A mogę skraftować. Szkielet, nie mam tych. To nawet nie wiem, co to jest. Dobra, mistyczna regeneracyjna potka, która pomoże mi w 5 minutach, nie wiem. Light Netherite Sword. Obsidian. No nie. Trident. Nie będę Tridenta craftować. 8 graczy zostało. Mamy agonia. Dobra, próbuję aksolotowe buty. Jak mam zdobyć ten pylikwiat?
Dobra, i te dwie mamy już. O, to jest ten pylikwiat chyba. Nie. A tak, to jest pylikwiat, dobra. I błagam, żeby tu gdzieś był akselotl. Mam do nich szczęścia. Dobra. Wychodzimy stąd, nie znajdę chyba tego. Aha, jestem tutaj. Mam nadzieję, że uda mi się teraz wrócić do tego portalu. A, tu jest border i za tym borderem jest młyn. No to wszystko i tak idzie do środka. Tu jeszcze jakiś portal? Nie gadaj. Dobra, wchodzimy. Nie ma co. A nie, dobra, nie ma co i tak. Najgorsze jest to, że nie mam żadnych strzał. 7 znowu graczy? Jakim cudem to się stanęło? Przyszedł mi do głowy teraz pomysł, że tu border i tak się zmniejsza, no chyba że tam jest dalej. Przyszedł mi do głowy pomysł, żeby wybudować Skybase'a. Nie wiem, czy jest to mądre, czy nie, ale tak sobie pomyślałem. Kurde, ktoś tu jest. Nie, on ma... I on jest full diax. Kurna. Nie, nie, nie strzelaj, nie strzelaj teraz. Dobra. Nie, to nie może się teraz tak skończyć, błagam. Nie. Nie! Ja pierdzielę. Ale to szczerze, jak na mój drugi raz, to jest naprawdę dobrze.